And she's drunk by the daytime. I bet she feels it just the same in the evening. I'm sipping on some sunshine. I'm gonna leave it for the morning in the afterlife. And she's drunk by the daytime. I bet she feels it just the same, not anymore.
I witamy Państwa bardzo serdecznie z zatopionego, zalanego Krakowa.
Krakowa, a przynajmniej to jest stan na wtorek.
Ja nazywam się Paweł Nowak.
A ja Włodek Markowicz, Apple Blog TV to podcast.
Cotygodniowy podcast na temat newsów i plotek o Apple. Wspomagam się tablicą suflerową.
<laughs> Zdecydowanie.
Na końcu jest wyraz niecenzuralny, więc jego nie będę mówił, a później już jest dwa, to jest tematy. O, świetnie.
Tak, więc od razu szybciutko przechodzimy do tematów.
Tak, przejdźmy szybko do tematów. Paweł, ty masz jakiś temat fajny?
Pierwszy temat jest taki, że bardzo cieszymy się, że zmieniliśmy formułę, bo nie widać naszych stóp, a w okolicach kolan mamy cały czas wodę, więc sorry, jeżeli w następnym tygodniu nie będziemy w stanie. Ej, nie straszyć kotów.
Panda kichnęła.
Filmik. <laughs> To będzie ten odcinek, gdzie znowu będą wszyscy filmiki wrzucać, tak?
Tak, tak.
Dobra, no więc generalnie ja może zrobię pierwszy temat.
Zrób.
Jeżeli dobrze pamiętacie, w odcinku 358, 7 mniej więcej śmialiśmy się, że znowu wypłynęły zdjęcia iPhone'a, te takie z Gizmodo tam kupiło za 10 tysięcy dolarów, bla bla bla.
O tak. Tak.
5 plus 5, nieważne. I ten iPhone nie jest najpiękniejszy i ja zakładałem i dalej twierdzę, tak samo jak Włodzimierz, tak, że to nie jest tak, będzie wyglądał nowy iPhone i że jest to prototyp, tak?
Tak. Nie będzie.
Wszyscy się zgadzają, Piotrze? Tak, wszyscy się zgadzają, ale okazuje się, że w Wietnamie znowu wypłynął tak zwany iPhone, wyglądający prawie że identycznie, tam brakuje, nie wiem, dwóch śrubek może, w sensie zlikwidowali.
Tak.
I iFixit przeanalizowało budowę tegoż urządzenia i iPada i doszli do wniosku, że jest to legit stuff, czyli że jest to dokładnie urządzenie, które Apple i że jest tam procesor.
Dobra, jest wyprodukowany przez Apple.
Tak, będziemy zdjęcia pokazywać teraz? W sumie jest...
Ty mów, ty mów.
Aha, dobrze.
To jest nasza reklama, sponsoruje nas podcast 35 metrów.
A, super, super.
Ty mów.
I jest to faktycznie wyprodukowane przez Apple. Płyta główna wygląda bardzo podobnie, są bardzo podobne części, jest ten sam procesor.
No.
No i generalnie się... Włodek, a ty jesteś głupi, powiem ci, naprawdę. Mam nadzieję, że coś ci się stało.
Nie, bo ja na niego, nie na tego, nadepnąłem na jakiegoś kota ostatnio.
Tak, chwal się tym jeszcze. Zaraz tu przyjdzie ten, z Greenpeace'u przyjdzie Markowicz.
Przykro mi strasznie i teraz staram się to jakoś wynagrodzić kotu.
Pozwolisz z tymi panami.
Czy rozmawiam z panem Włodek Markowicz? <laughs> Śmialiśmy się przed chwilą, że dzwoni home do Pawła Nowaka, do swojego klienta i mówi: no dzień dobry, czy mam przyjemność z panem Paweł Nowak?
To Nowak, tak, dokładnie. A koleś swoje nazwisko odmienił, dupek jeden, a mojego nie.
Tak. Rozmawia pan z Karolem. Czy mam przyjemność z panem Paweł?
Tak. <laughs> Dlatego iFixit twierdzi, że jest to prawdziwe urządzenie wyprodukowane przez Apple i teraz uwaga, dalej twierdzimy, że jest to prototyp i że iPhone na pewno nie będzie tak wyglądał.
Mhm. No tak, no ale to jest oczywiste, że najpierw się robi urządzenie od środka, a później się zajmuje obudową.
Mhm.
Więc no, po co mają robić prototypy z nówką glanc obudową, która już będzie wyglądała identycznie jak oryginał?
Wygląd... Zwłaszcza, że jak się okazuje, co chwilę wycieka.
Jeśli ktoś kiedykolwiek robi jakąś elektronikę sam w domu, to wie, że jak się już zrobi coś, samemu się wylutuje, to się zamyka w jak najprostszej obudowie, tylko po to, żeby tam stało, a nie już, żeby pięknie wyglądało do końca swojego życia, więc...
Tak, ja miałem kiedyś, robiłem podsłuchy, zrób to sam normalnie, taki wiesz.
Ty dużo różnych rzeczy robiłeś, to otwierałeś zamki lockpickiem.
No stary, ba, no gdzieś tu leżą ten zamek. Na ostatniej imprezie wszyscy otwieraliśmy, więc...
Do! Do! No to jest najlepszy gadżet na imprezę.
Pokażmy Marzannę. Proszę bardzo, Marzanna. Mam zdjęcia Marzanny.
Mamy zdjęcie? Aha. No.
Ja mówię, wiesz jak i daję, daję, w ogóle.
O, będzie pozew.
To jest jedna z naszych największych fanek, więc wiecie, uważajcie na nią. Jak spotkacie ją w mieście, przejdźcie na drugą stronę ulicy, serio.
Wam wydubię oczy, jeśli powiecie coś złego na nas.
Dokładnie. Ha. Okej, zobaczmy, jaki ty masz temat, bo kradzione iPhony są mało ciekawe.
Ja mam temat o reklamie iPada.
O, i to jest bardzo fajny temat, ja poprosiłem, żebyś mi nie pokazywał tej reklamy wcześniej, więc...
Tak, dlatego co mam obrócić?
No, czemu nie?
Obrócę w twą stronę, Paweł, kolego mój.
No.
I Apple wypuściło nową reklamę iPada, którą puszcza już w telewizji. I to jest troszkę inna reklama niż ta, która była na samym początku, która prezentowała ogólne możliwości iPada. Czyli ktoś tam sobie stał i przewracał, przechodził ze strony do strony i tak dalej. Tutaj już jest narracja. Tylko wprowadzę Cię lekko. Jest narracja, jest mowa o tym, jaki to iPad nie jest mega, jakie to nie jest rewolucyjne urządzenie.
Okej. No ba, jest mega.
I właśnie, więc ogarnij, powiedz mi, co myślisz i jedziemy.
Widzę, że przybuforowałeś wcześniej.
What is iPad? iPad is thin. iPad is beautiful. iPad goes anywhere and lasts all day. There's no right way or wrong way. It's crazy powerful. It's magical. You already know how to use it. It's 200,000 apps and counting. All the world's websites in your hands. It's video, photos, more books than you could read in a lifetime. It's already a revolution, and it's only just begun.
Wow, nie?
Ładnie, naprawdę. Ale patrz, zauważ, tak mało jest reklam Apple z narracją, nie? Znaczy oni najczęściej mówią there is app for that i bach.
Albo najczęściej ktoś tańczy tu, tu, do muzyki i później jest tekst.
Tak.
I nic.
Ale takich naprawdę jest bardzo mało.
Jest. I teraz, zanim jeszcze się wypowiesz, to obejrzyj starą reklamę Newtona, czyli takiego jakby tabletu PDA. O, PDA.
Tak.
PDA, które był prototyp nawet.
A Newton był na eBayu ostatnio. W poniedziałek pisałem, no, prototyp.
Prototyp. Newton to właśnie taki stary, chyba jeden z pierwszych PDA, nie wiem, czy nie pierwszy nawet na rynku.
No, na pewno wyprzedził swoją erę i dlatego się nie sprawdził za bardzo.
I się nie sprawdził, i się nie sprzedawał.
Dokładnie.
Ale reklama wyglądała tak.
Pokaż bliżej.
What is Newton? Newton is digital. Newton is personal. Newton is magic. Newton is as powerful as a computer. Newton is as simple as a piece of paper. Newton is intelligent. Newton learns about you, understands you. Newton is news. Newton can receive a page. It sends faxes, and soon electronic mail. Newton lets you communicate with the whole world, and if there's anything this world could use, it is more communication.
Przyznam, że podobna.
Nice.
Przyznam, że podobna.
Naprawdę, bardzo podobne. Zwłaszcza, że jest ten nasz lektor jest tak samo, ma gruby głos taki.
Tak, oni wszyscy mają gruby głos.
This summer, yeah. In the theaters near you.
Keanu Reeves. We know too much. Widzieliście to?
Doda elektroda.
Doda Elektroda.
<laughs>
Arnold Schwarzenegger. Jest bardzo podobne.
Bardzo fajne, faktycznie są bardzo podobne, tak.
Nie wiem, czy nie, nawet nie, to nie jest to samo. Co myślisz o tej reklamie?
Ja myślę, że Apple bardzo fajnie zrobiło, że faktycznie, wiesz, pociągnęli ze swoich korzeni, bo no, te reklamy ich wcześniejsze naprawdę były genialne i do dzisiaj przecież się ludzie uczą.
Mhm. Tak. My byliśmy z Piotrem w Stanach i zauważ, że wszystkie reklamy Apple to są najbardziej minimalistyczne, jak się da. Jest białe tło i na przykład czarne logo jabłka, a to one, wiesz, tam ktoś siedzi na sofie i taki duży baner kolesia siedzącego na sofie z iPadem.
Tak. A te są takie bogate.
I to nigdy reklamy Apple chyba tak nie wyglądały.
Tak, i tyle. A teraz faktycznie jest bardzo bogactwo. Bogactwo jest.
Jest straszne bogactwo, jest, a tego jeszcze nie ma w Polsce. Rzeczywiście nie ma.
Mhm.
Jeśli ktoś oglądał filmik na YouTubie o bogactwie, to wie, o czym mówię.
To macie za dużo czasu wolnego.
Ale właśnie to jest to. Więc mi się reklama ogólnie podoba, ale nie wiem, czy do końca jest taka rewolucyjna, jak wszyscy mówią, że tak o, w ogóle świetna, świetna.
Znaczy ona jest rewolucyjna jak na Apple przez ostatnie parę lat, gdzie puszczali, wiesz, białe tło iPhone, to teraz faktycznie w stosunku do tamtych sprzed kilku lat jest rewolucyjna.
Nie czaję tego. No. Dobra, ale nie różni się moim zdaniem niczym od wszystkich tych innych reklam, które oglądamy w telewizji teraz. Co jest w niej takiego innowacyjnego, innego i fajnego?
No ale patrz, obejrzałeś ją, nie?
Tak.
I jest fajna. I mamy ją w odcinku.
Tak. Tak. Ale nie mam...
Skończyły mi się argumenty.
Nie, nie. Mamy ją w odcinku dlatego, że wszyscy o niej mówią, że jest i że jest super, i że jest inna, i że atakuje, i że mówi, jaki to iPad nie jest super, i że mówi o tym śmiało, i mówi, że wyprzedzamy konkurencję i nie mogą nam naskoczyć.
No tak, to się zgadza, to się zgadza. Ale zauważ, że bardzo mało jest umieszczonych informacji w tej reklamie o aplikacjach, tylko jest napisane tam 200 tysięcy aplikacji and counting, tak?
Tak. Tak, tak.
Ale jest pokazane, że iPad jest lekki, jest więcej książek niż jesteś w stanie przeczytać w życiu.
Wiesz, bo oni chcą wprowadzić nowy styl życia z tym iPadem. Oni chcą, żeby ludzie przestali myśleć, że jest albo stacjonarny, albo laptop, tylko że jest tak jakby chyba laptop i stacjonarny to jest jedna podgrupa, czyli komputer do pracy, i jest iPad, który ci pomaga w życiu codziennym.
Yep. Tak. Do wszystkiego innego, jasne.
Tak mi się wydaje, ale nie pracuję dla Apple.
No. <laughs> Bardzo fajne.
Paweł, twój drugi temat.
Podoba mi się, dokładnie.
Czekaj, prąd. Pominęliśmy prąd w tablicy?
Tak, ten?
Ale prąd.
Mamy odhaczone?
To wrzućmy jakiś prąd teraz.
Dobrze, prąd.
Okej, mój drugi temat dzisiaj dotyczy samochodów Formuły 1, dokładnie Ferrari. Otóż Ferrari od kilku lat, kiedy wycofało się Marlboro ze sponsorowania, znaczy w ogóle zakazano, co to?
Mhm. Dobra?
To Marlboro.
Philip Morris?
A pamiętasz ten koleś, co Marlboro reklamował zawsze, ten taki cowboy? To umarł na raka?
Nie. A, tak.
<laughs> Płuc? <laughs> Tak.
No i
Bida, nie? <laughs> Nie ma bogactwa.
szkoda mi.
Wracając do Marlboro, ponieważ Formułę pierwszą nie mogą teraz sponsorować firmy tytoniowe i wycofał się Marlboro, wycofały się wszystkie inne, no bo jest zakaz po prostu.
Bo
Tak samo jak u nas nie można reklamować, alkohol też nie można.
a alkohol? Można do 0, do 5%.
A nie jest Johnny Walker. Był Johnny Walker.
Nie, nie było.
Ale był, nie, na McLarenach był Johnny Walker. Teraz nie wiem, czy jest.
Znaczy u nas można reklamować alkohol do iluś tam procent, tak? Piwo, czyli.
Czyli na przykład piwo, na przykład tak.
Tylko piwo.
Tak, i na przykład pamiętasz, no dobra.
Ja jeszcze pamiętam, jak był Sobieski w telewizji reklamowany, co się stało z tym.
Oczywiście, oczywiście. A były przecież takie potem, jak wprowadzili ten ban, to wszyscy w tej ustawie znaleźli takie coś, że na przykład nie można reklamować alkoholu, w związku z tym będą nowe opakowania dawać. To jest nowe opakowanie na naszą wódkę.
Paweł? Mogę się coś zapytać?
No możesz.
Jak miałeś mniej niż 18 lat, kupiłeś kiedyś alkohol?
No, oczywiście.
I co powiedziałeś? Bo ja kupiłem kiedyś. Powiedziałem, to dla taty.
To dla brata. <laughs> Ta dla taty.
Nie, to dla taty!
Jaka patologia.
Co dla brata?
Jaka patologia.
Dla taty! Nie, bo to jest, wiesz, idziesz do swojego lokalnego sklepu.
Jaka patologia.
Ja jestem raczej małego miasta i idę do lokalnego sklepu, gdzie mnie znają, więc nie mogę coś tam.
Tak.
Ja tak naprawdę mam 35 lat, a wyglądam młodo. <laughs> Wie pan, wie pan.
A babka, gratuluję.
A babka gratuluje. Więc no tak, o, cześć, co tam? A ja tak, proszę, proszę piwo.
Wodziu, Wodziu. I konsternacja.
Ale to dla taty. Tak, pff, tak, dla taty, dla taty.
No, ale to widzisz, gdzie tak było. U mnie wystarczyło, żebym poszedł do supermarketu i można było kupować, co chciałeś.
No, w Krakowie. No, czyli kupiłeś.
No. Tak.
Piotr? Tak.
Piotr nie ma 18 lat przecież.
To znaczy, że tak.
<laughs>
To znaczy, że tak.
Ale wiesz co, powiem Ci, że jak w tym momencie jakieś na przykład smarkacze przede mną w kolejce kupują.
To nie sprzedałbyś im, nie?
Znaczy raz, że nie sprzedałbym im, a dwa, że jak kasjerka, wiesz, normalnie kasuje, to ja się pytam, czy ona nie powinna ich przypadkiem wylegitymować.
A oni też. Tak, ale oni. Znaczy, ja lubię się śmiać na przykład, jak idę z kimś, bo już ci chyba to kiedyś opowiadałem, mam znajomego, z którym byłem kiedyś właśnie, kupował piwo w sklepie i nie miał dowodu, bo wiem, że nigdy nie nosi dowodu ze sobą, <clears throat> bo nie nosi, bo nie chce mu się.
Ale jestem dupkiem. Tak myślę teraz. No. <laughs> To nie jest powód, dla którego nie nosi dowodu. Dobra, nieważne.
Nie, nie wiem, jaki jest powód, mówi, że nie chce.
No dobra.
I kupuje piwo, a ja mówię do niego, przy pani, zaraz tutaj tak, stary, masz szczęście, że ci nie poprosiła o dowód, bo by ci po prostu nie sprzedała, nie?
A babka, dowód.
A babka tak popatrzyła z twarzy, tak chyba mamy więcej niż 18 lat i nas sprzedała, więc szkoda, a mogło być ciekawie.
Bo ma więcej niż 18, no. Ale powiedz mi, jest to takie sytuacja, na przykład ja chodzę ze znajomymi czasem na piwo i jeden z nich wygląda młodo, nie?
No. Tak.
Ale ma 26 lat w tym momencie, nie?
No.
I zatrzymuję go na bramce. Pokaż dowód. <laughs> Już 8 lat temu miał, rozumiesz, 18 lat.
Chyba wiem, o którym mówisz. Wiem, no ciężko tak jest.
To jest ciężko, nie? To jest ciężko.
Niech zapuści brodę.
A ludzie tak wyglądają czasem. <laughs> Ja nawet ja jestem nieogolony się.
Dobra, mój temat.
No czekaj, bo jeszcze nie skończyliśmy mojego.
Oj.
Ja jeszcze tylko chwilkę.
Dobra.
Kawałeczek, dosłownie. W każdym razie nie wolno w Formule pierwszej.
Dobra, dobra. Mhm.
Formule 1, rany boskie.
W Formule 1 nie wolno reklamować ani alkoholu, ani papierosów, a mimo wszystko Ferrari miało taki kod kreskowy na fragmencie samochodu i teraz ostatecznie im kazali zlikwidować ten kod kreskowy, ponieważ było, że ten kod kreskowy sugeruje jednak Marlboro, ponieważ oni tam wyczaili jakieś, że to jednak ludziom w ludzkich umysłach się zakodowało, że tam była reklama Marlboro i teraz wszyscy myślą Marlboro i kazali im usunąć ten kod kreskowy.
Mówiłeś coś? Tak. Wiesz, to tak jak reklamować Gillette z Tigerem Woodsem. Też się nie da, nie wiem, czy słyszałeś, że usunęli.
Kiepściutko jest teraz, tak, wiem. No, wiem.
Wycofali się wszyscy jego sponsorzy, biedny Tiger.
No, biedny, no, ma te tylko tam miliardów dolarów N.
No tylko te miliardy, już mu nie rośnie.
I już mu nie rośnie. Już, no chyba, że rośnie, nieważne.
Dobra, mój temat w końcu.
<laughs> Zmieniamy temat.
Mój temat jest z Spider's Web. Spidersweb.pl. Tutaj jest...
Yep.
Panie Heniu, pan rzuci? Pan rzuci. Strony pornograficzne. Tylko z iPhone'em.
No ale czekaj, bo to brzmiało tak. Mój temat jest ze stron pornograficznych Spider's Web.
Tak. Spider's Web to jest bardzo dobra strona z treściami XXL.
L.
Strony pornograficzne, pytajnik, tylko z iPhone'em lub z Androidem. Otóż okazuje się, że zawsze jak wchodzimy na stronę XXX, Paweł, ty mi o tym opowiadałeś, mówiłeś, że masz z tym problem.
Yep.
Jak wchodzimy na stronę XXX, to zawsze zostawiamy jakiś ślad po sobie, więc jeśli ktoś ma jakiś tam taki strach, fobię, że nie lubi zostawiać czegokolwiek po sobie, na przykład idzie do dziewczyny i zostawia coś po sobie.
Tak.
I jeśli ma taką fobię i nie lubi tego robić, no to iPhone go ratuje, bo przecież nie ma flasha, a wszystkie te rzeczy, znaczy większość rzeczy jest zapisywanych właśnie we flashu.
Powinien. I iPad.
I co za tym, co się stało? Rynek, jak iPhone wyszedł, musiał się dostosować do wymogów mobilnych, czyli ludzie chcą przeglądać pornografię na iPhone'ie, przecież to jest oczywiste.
Tak. Tak, no to ba! Ej, wchodzimy na Spider's Web, tam ponoć jest dobre porno.
Tam jest dobre porno. To nie jest prawda. Tam nie ma porno. I rynek się dostosował i teraz iPhone jest porn free, jest porn friendly. Do tego jeszcze Steve Jobs, no czekaj, no nie klikaj tam.
No, no.
Steve Jobs zawsze wspierał tą teorię, że porn free App Store, nie można wrzucać pornografii do App Store.
Tak. No i jak coś tam przeszło, to zaraz wycofywali.
Tak, nawet jeśli widać kostkę na dole.
Jakieś aplikacja, że dmuchasz...
<laughs> Trzeba usunąć. Albo widać...
A nie, dmuchasz mikrofon i sukienka robi tak.
Było takie coś?
Było.
Usunęli?
Polak robił przecież taką aplikację, oczywiście.
Usunęli? No gdzieś nie zdążyłem pobrać.
No. Ej, jaki jest adres do Przemka Pająka Spider?
Czy nawet spidersweb.com.pl
A, com.pl, o Jezu, kto ma takie domeny jeszcze?
Polsat.
Ej, so... <laughs>
Ma dalej com.pl? Bo nie wiem, bo się zatrzymałem na jakimś etapie.
Ja pierdzielę. No faktycznie jest com.pl.
No ma, bo... A nie, skupili. Bo była taka historia. Polsat, telewizja Polsat musiała mieć polsat.com.pl, bo Polsat.pl było zajęte przez jakąś firmę satelitarną, która nigdy za nic nie chciała sprzedać.
No ba!
I widzę, że właśnie sprzedali. Ale trwało to...
Dobrze, no to więc Przemek.
O, jak ja kocham reklamy wideo, które się włączają z dźwiękiem na stronach. Jak ja to kocham.
I to tak od razu głośno, super!
Jak ja to kocham.
Yeah!
Polsat, kocham cię.
Polsat, Polsat, naprawdę was lubimy, patrz, palce do góry, palce do góry.
Ja zawsze myślałem, że TVN jest najlepszą stacją, a teraz zmieniam zdanie.
Na Polsat.
Na Polsat.
No ba, przyjmuj.
Jak Włodek przybija żółwiki, to mi kiedyś złamie palce, naprawdę, po prostu kiedyś będzie tak, moje dwa palce.
To łamie rękę. Paweł przychodzi do domu. Paweł, czemu masz gips? A, Włodek.
Włodek. <laughs> Spiders of Compel, tak.
Tak, dobra. Screencast.
Tak.
Go.
Witam w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj na systemie OS X zajmiemy się programem Photobooth, który robi furorę za każdym razem, kiedy ktoś kupuje nowego Maca i pojawiają się członkowie rodziny i można sobie porobić różne dziwne zdjęcia. Ikona programu wygląda tak, możecie go znaleźć oczywiście w aplikacjach. Uruchommy go. No i program jest dosyć prosty, jak widzicie wyświetla obraz kamery, więc w tym momencie widzicie mnie. I można dodawać tutaj jakieś różne efekty i na przykład zobaczmy, o, pop art. Tak wygląda efekt pop art, oczywiście można sobie zrobić zdjęcie. I teraz jak wygląda robienie zdjęcia? Program odlicza od 3 do 0, a następnie błyska ekranem i robi zdjęcie. Efektem czego jest to, że gdybym robił zdjęcie normalne, czyli wyłączę efekty, gdybym robił normalne zdjęcie, to ten ekran, który na przykład w moim przypadku jest to 21-calowy ekran, on mnie oświetli. Co jest ok w dzień, ale w nocy daje dosyć upiorne efekty, ponieważ człowiek jest cały biały i się świeci. W związku z tym pokażę Wam dwie rzeczy, które można zrobić z Photobooth, aby ulepszyć jakby robienie zdjęć. Po pierwsze, naciskając ten klawisz robienia zdjęcia z wciśniętym klawiszem Alt, zostanie zrobione zdjęcie natychmiast, bez tego odliczania 3-sekundowego. Tutaj można złapać członka rodziny, który nie za bardzo chce się fotografować, nie ma żadnego problemu. Druga rzecz, naciskając dokładnie ten sam klawisz, czyli robienia zdjęcia, tym razem z wciśniętym klawiszem Shift, zrobi się to zdjęcie z odliczaniem 3, 2, 1, ale bez tego błysku. Nie będzie błysku, więc nie będzie też tego upiornego efektu w nocy, nie będzie problemu. Oczywiście można połączyć obie te rzeczy i jeżeli nacisnę jednocześnie Shift i Alt, a następnie zrobię zdjęcie, to zdjęcie zrobi się od razu ani bez błysku, ani bez odliczania. To tyle w sumie. To są takie dwie małe naprawdę pierdółki dotyczące Photobooth. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą w łapaniu członków rodziny.
I witamy z powrotem w Screencastie.
<laughs> Byliśmy w tej samej pozycji. Go! Witamy w tym samym!
Witamy w naszym takim programie podcastowym Apple Blog TV. Paweł ma jeszcze jedną informację, którą chciałby się z Państwem podzielić. To jest informacja na temat.
Wiedziałem, że mi to zrobisz. Live show, który się zbliża.
Tak.
<laughs> Cały czas, co tydzień się zbliża.
Live show się zbliża.
Pamiętajcie, 21 jest impreza Taily, Invitation Only. 28 jest impreza Apple Blog TV.
8?
Tak, 8, tak?
O której?
Not Invitation Only. No, to 19, 20 wieczorem.
Zróbmy koło 19, 20
A to jest w ogóle 28 i 28 jest TEDx w Poznaniu.
w Poznaniu.
I jest Piotrek Konieczny.
Chcesz jechać?
Nie, nie chcę, znaczy ja chciałem jechać, bo ja chciałem zobaczyć to na żywo chociaż raz.
Mhm.
Jest Piotrek Konieczny, którego kojarzysz.
Tak, był.
Jest Paweł Tkaczyk jest.
Na melanżu Wendieta. Melanż Wendieta to taka impreza cykliczna, co miesiąc powiedzmy.
Cykliczna, co 3 dni.
Plakat wygląda tak.
Bardzo fajny plakat.
<laughs> I to Piotrek Seweryn zrobił plakat.
Mi się strasznie... Piotr Seweryn zrobił bardzo fajny plakat. Jeśli chcecie...
I najlepsze jest to, że on się nie pojawia na moich melanżach.
Tak, to jest gallery.me.com/pseweryn.
Zauważyłeś? Yeah, baby.
I to by było chyba na tyle. Jeśli, Paweł, masz jeszcze coś, czym chciałbyś się podzielić.
Tak, więc generalnie zapraszamy Was do oglądania naszych podcastów, które na abtv.pl możecie zobaczyć, bo w pierwszym tygodniu ponad 20 tysięcy odwiedzin wszystkich, więc jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni.
Adres. Jesteśmy?
No a nie jesteśmy?
Tak, jesteśmy.
Włodek!
Ja jestem bardzo...
Włodek! Jesteś zadowolony?
Nie, jest okej, prawda?
No, zdecydowanie. Więc czekamy na więcej. Nowe odcinki pojawiają się, pamiętajcie, na przykład Joanna Glogaza, najbardziej popularny nasz podcast o dziwo, Style Digger, we wtorki.
Tak. To jest najbardziej popularny podcast. Najwidoczniej kobiety to większa część internetu, ale co my tam?
Ale ja patrzyłem na statystyki na YouTubie i teraz tak, Joanna Glogaza ma 69% kobiet.
Mhm.
69, dobrze.
9%. To kobiety.
Tak, a Paweł Pydo 6% <laughs> kobiet, tak.
To kobiety, tak?
Więc po prostu jest widać zdecydowanie różnicę.
No, kobiety nie lubią iPhone'owców. iPhone'u, nie wiem.
No, jak udowodnił pan Raczkowski, zdjęcie.
Kim jest pan Raczkowski?
Nie widziałeś?
Nie.
Ale ci pokażę potem.
Dobra.
Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie 61
Aha, i jeszcze, tak, dziękujemy. I jeszcze facebook.com/appleblogtv i inne różne slashe.
i różne inne slash.
Także dziękujemy. Ja nazywam się Paweł Nowak.
A ja Włodek Markowicz i do zobaczenia w przyszłym tygodniu, jak zwykle w piątki. Bye bye.
Tak. Żegnamy. I może jakiś bloopers teraz na koniec.
Taki dobra.
O!
Będzie bloopers? Jaki był?
Marta!
Marta, a Martę! Teraz Marta, teraz Marta.
Martę!
Uwaga.
Cześć Marto!
Hej!
Marto, ja jestem Włodek.
A ja Paweł?
I Marto, wiedz, że w życiu są takie chwile, które są lepsze, są chwile gorsze, ale chodzi o to, że on kocha Martę.
Zwątpienia. Zdecydowanie, tak, on kocha Martę.
On kocha Martę. Także przytulcie się, pocałujcie się, podotykajcie się.
Okej, dobra. Dziękujemy i przekazujemy głos następnym.
Na razie.
Powerful as a computer. Newton is as simple as a piece of paper. Newton is intelligent. Newton learns about you, understands you. Newton is
I'm exec of Ecomcon, Jiggs.